O, siemano widzu! <laughs> O, tu jest cringe, ale... Dobra, witam cię widzów w kolejnym materiale na tym kanale, tym razem z Minecrafta i pokażę wam, co nowego dodałem dzięki paczkom zasobów, a więc zagrajmy sobie na pokojowym, przetrwanie, mapa bonusowa, oczywiście skrzynia bonusowa, operator oczywiście dajemy, pokaż współrzędne, natychmiastowe odrodzenie dajemy, oczywiście zachowaj ekwipunek standardowo i teraz dodajemy paczki zachowań, a więc tak, World Animals, tak, o nie, wywaliło mi, ha! A dobra. Dobra, dajemy też to. Mam nadzieję, że dzisiaj mi nie będzie wywalać, bo tak ogólnie to mi wywala ciągle. Dobra, dodajemy sobie 5 paczek zachowań. Dodałem też Pokemona, ale to jest totalne. O, w sumie new comment też. Paczki zasobów. Oho, wywali mi. Wywali? Wywali. A jednak nie wywaliło, ty. O kurde. Aktywuj. I teraz mi wywali. Patrzcie to. Wywali mi Minecrafta. Tak jak jest u Kalucha wywaliło mi GTA, to teraz wywali mi Minecrafta. Chyba że jednak nie. Czekajcie. Nie, wywalił. Ty, nie wywaliło mi Minecrafta. Ale dobre. Dobra, stwórz nowy świat. I zaraz wam pokażę, tylko nie wiem, czy akurat mi się teraz dodadzą te zwierzęta, czy nie będę musiał sobie włączyć na Game Moda i wtedy dopiero będą te zwierzęta, nie wiem, ale możemy poszukać. Bo wiem, że na Game Modzie są właśnie te zwierzęta i są bardzo fajne. Jest tygrys, jest... Nie pamiętam, co jeszcze jest. Na pewno jest tygrys. I to w sumie chyba z tego co pamiętam to tyle, a więc dobra, nieważne i przechodzimy do materiałów. Dobra, jest nowy świat, ok. Oczywiście standardowo nie zaglądam do skrzynki, to od razu rozwalam, bo jest o wiele szybciej. Dobra. Czy są te nowe zwierzęta? Kurczaczki, nie ma tych nowych zwierząt. Będę musiał... A komendy jakieś nowe zostały dodane? Poczekajcie, slash...
Ej, jest! Jest! O! O! A dajmy sobie filth i l 951. Dajmy na 86 i 94. Nie, w sumie to 46. 46. No 951 dajmy, dobra, i teraz czekajcie, 62, 46, TNT. Coś się stało? O, bez kitu! No nie wytrzymam, nie? Bez kitu TNT mi się zrespiło. LOL. Dobre to jest! Kurczę. Dobra, to już mamy pierwszą komendę. Teraz wchodzimy w ustawienia. Włączamy game moda i pokażę wam te nowe zwierzątka, które dodałem. Wiem też, że jest plecak, chyba że wywalimy Minecrafta. No już myślałem, jeny. Przetrwanie kreatywne oczywiście bierzemy teraz. Tylko oczywiście w ramach testów. Ja już myślałem, że ten nowy zwierzaczek jest, ale nie ma niestety. <clears throat> A więc tak, dobra, tu sobie zrespimy te wszystkie zwierzęta nowe, które zostały dodane przez paczkę zachowań. Dobra, to wszystko układamy. Są jakieś nowe bronie? Chyba powinny być, ale nie ma. Dobra, nieważne. O, są jajka. Jest nawet plecak, patrz. Patrzcie. Spawn Tiger, Spawn Rat, Spawn Shark, Spawn Snow Leopard, Snow Dark Dolphin, Spawn Crab, String Dobra, patrzcie, o co chodzi z tym plecakiem, to już wam pokażę. Mamy plecak, ale niestety nie jest na tyle dopracowana ta aplikacja, że możemy go używać, a więc to nieważne. <clears throat> Zrespmy sobie Tiger. Widzicie, patrzcie. Ale to jest świetna modyfikacja, nie? Rad, myszka, dobra. Shark, Snow Leopard. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, yeah. Czarny delfin, krab. Kraby nawet są właśnie. Płaszczka jest. Jest też zwykły leopard. Dobra, te jajka wyrzucamy. I pokażę wam, co jeszcze zostało dodane. Czekajcie. Golden Ball. Co to jest? Aha, to chyba można na wodzie postawić. Halo, halo, jak to działa? Nie mam pojęcia, dobra, nieważne. Cytryna nawet jest. Płyta naciskowa, to nie, to mnie nie obchodzi. Przeszkoda mrocznego szkieletu też nie. Suszony krasnorosty to też nie. Niedźwiedź polarny była, więc tu coś nowego dodali? Chyba tak. O, zebra jest! Zebro, to coś dla ciebie. <laughs> Ale fajna to zebra! O, bez kitu. Armia zebry. Ale fajne są te modyfikacje. Żałuję, że ich prędzej nie poznałem. Zebra skin. I co mogę z tym robić? Nie mogę tego na siebie założyć, nie wiem, co to robi.
Dobra, no to co, to w sumie było na tyle. I chciałem tylko wam pokazać, co nowego dodałem do Minecrafta. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie w komentarzu, że tak, chcemy więcej takich odcinków, daję, bo są fajne i każdemu, kto to napisze, dam serducho i nagram jeszcze jedną część, a więc do widzenia, widzowie, papa, trzymajcie się i pozdrawiam was cieplutko, miłego dzionka lub wieczoru życzę, jeszcze nie wiem, kiedy to wrzucę. Chociaż zmienili coś nowego? Aha, oczywiście nie znajdę teraz tego, bo po co? No dobra, więc... O, respił się! Lew się zrespił. Oj, struś się zrespił też widzę. Byk nawet się zrespił. I nowy villager. Aha, właśnie dałem też banany i właśnie takie inne, więc... No dobra, to w sumie to by było na tyle. Tyle, co chciałem, to wam pokazałem, a więc do następnego i trzymajcie się, pa pa!